Czy chatgpt może zastąpić trenera? Krótkie intro i zapraszam do materiału. Zanim przejdziemy do materiału, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i na dole możesz znaleźć zapis do niezbędnika treningowego, kilkudziesięciu maili przysyłanych codziennie, kompletnie za darmo, odszyfrowujący świat sprawności fizycznej. Na początku dostaniesz link do wykładu, plan treningowy i e-booka. A teraz sprawdźmy sobie, czy chatgpt jest w stanie zastąpić trenera. Jestem osobą, która na co dzień pracuje ze sztuczną inteligencją i pracuje w części banku odpowiedzialnej za budowę sztucznej inteligencji i jestem też trenerem personalnym od 2009 roku. Specjalizuję się w treningu hybrydowym, ale również specjalizuję się w treningu z minimalną ilością sprzętu bądź z ograniczeniami czasowymi. Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób należy budować prompty, aby chatgpt je w bardzo dobry sposób wykorzystał. Także wchodzimy do czata, nie będziemy się logować i zaczniemy jak osoba, która nie wie, jak zadać pytanie. Więc zadamy po prostu pytanie. Napisz mi plan treningowy na 3 dni w tygodniu, który pozwoli mi być sprawnym i dobrze wyglądać. Bardzo prosty i prompt. Mamy oczywiście pierwszą część odpowiedzi i mamy 5 pytań. Zanim napiszę Ci plan, doprecyzuj proszę kilka rzeczy, żebym mógł dobrać go idealnie do Ciebie. No i bardzo fajnie, bo przynajmniej możemy sprecyzować, o co chodzi. No i mamy dostęp do siłowni, więc sobie odpiszemy. Trenuję na siłowni. Ile mam lat? Mam 37 lat. Jestem osobą średnio zaawansowaną. Chcę się skupić porówno na sylwetce i sprawności. Idealnie by było, ponieważ jestem ojcem, idealnie by było, żeby trening zajmował nie więcej niż 60 minut. Powiedzmy, że nie mam kontuzji. Super, że chatgpt odpowiada mi na przykład, że poniedziałek, środa, piątek lub wtorek, czwartek, sobota. Fajnie, ponieważ uwzględnia to, że potrzebny jest odpowiedni czas na regenerację między treningami. I zobaczmy sobie, co wymyślił. Dzień A, siła plus push, klatka, barki, triceps core, przysiad ze sztangą, wyciskanie sztangi na ławce płaskiej, wyciskanie hantli nad głowę, pompki na poręczach, plank z obciążeniem, cardio, 10 minut na airbike bieżni interwałowo. Dzień drugi, dynamika nogi plus kondycja, martwy ciąg klasyczny lub rumuński, wykroki chodzone z hantlami, wspięcia na palce stojąc, siedząc, wskoki na skrzynię, step-upy, mountain climbers, sprint na airbike, 6 rund, 30 sekund pracy, 30 sekund przerwy, brzuch unoszenie. I ostatni dzień, plecy, biceps, core, kondycja. Czyli widzimy tak naprawdę, że stworzył taki typowy split, gdzie wykonujemy praktycznie jedną grupę mięśniową gdzie wykonujemy grupę mięśniową raz w tygodniu. Nie jestem fanem takiego treningu. Jest to trening, jak widzimy, tutaj jeszcze mamy wskazówki, jak powinno to wyglądać w tygodniu. A, B, C, B, C, A, C, A, B. Rozgrzewkę nam również dał. 5 minut cardio, mobilność bioder, barków, jedna, dwie serie wstępne pierwszego ćwiczenia. Chcę, żebym rozpisał Ci ten plan progresji na 8 tygodni. Tak poproszę. Ciekawy jestem, jaką zastosuję progresję w tym wypadku. Adaptacja, pierwsze 2 tygodnie. Przyzwyczajenie układu nerwowego i technika, 60-70% maksa, zakres powtórzeń. Trzeci, czwarty tydzień, większe obciążenia, mniej powtórzeń, 78, 6-8 powtórzeń. Mamy też tempo, co jest dosyć ciekawe. Hipertrofia masa, piąty, szósty tydzień, maksymalny stres mięśniowy i kondycja, regeneracja. Ok, mamy progresję obciążeń. Co tydzień zwiększaj ciężar o 2,5 do 5%, jeśli udało Ci się wykonać wszystkie serie w górnym zakresie powtórzenia z dobrą techniką. Jeśli nie dasz rady, utrzymaj ciężar, dobij górny limit powtórzeń w kolejnym treningu. Tydzień ósmy traktuj jako deload. Fajna sprawa. Przykładowa progresja dla głównych ćwiczeń, dodatkowe zasady. Ok. Jest nawet w stanie stworzyć Excel i PDF do wydruku lub notowania. Fajnie. I teraz tak, zadałem bardzo ogólne pytanie, zadał mi kilka pytań i przygotował wstępny plan. Zróbmy sobie podsumowanie, ile mamy. O nie, przepraszam, wracam. Nogi mamy 2 razy w tygodniu, bo mamy przysiad ze sztangą w dniu A i wykroki oraz martwy ciąg w dniu B. Także wracam. Ale tak, niemniej jednak. Mamy objętość. Przysiad ze sztangą, 4 serie. Później w kolejnym dniu mamy 3 serie wykroków, wspięcia na palce, wskoki na skrzynię bądź step-upy. No jest to taki, powiem szczerze, słaby plan, żeby nie powiedzieć. I teraz pokażę, co warto byłoby dodać do takiego zapytania, jeżeli chcemy, żeby ten plan był w miarę ok, tak? Czyli jesteś trenerem, musimy określić jego funkcję, to jest bardzo ważne. Jesteś trenerem personalnym, piszesz plan dla mężczyzny 37-letniego ze średnim stażem na siłowni, który jest ojcem i chce trenować 3 razy w tygodniu, chce budować sylwetkę oraz sprawność. I tak, tu już mamy zawarte informacje, o które on nas zapytał, tak? Teraz przejdźmy dalej. Ponieważ jestem trenerem i znam się na promptowaniu, to wiem, o co zapytać czata GPT. No ale jak zapiszesz się do niezbędnika, to też będziesz wiedzieć, o co go zapytać. I moja rada jest taka. Podaj styl treningu, czyli tak zwany split, czyli jakie partie mają być trenowane. Ja osobiście jak trenuję 3 razy w tygodniu, to lubię robić góra, dół, całe ciało albo 3 razy całe ciało. I zrobimy sobie chcę, aby każdy trening był treningiem całego ciała. Dodatkowo z ostatniej rolki, którą gdzieś tutaj możesz znaleźć, wiemy, że powinniśmy poruszać się w każdej płaszczyźnie ruchu, czyli powinniśmy pokryć to wszystko w treningu, więc zapytamy go, chcę również, aby ćwiczenia pokrywały wszystkie płaszczyzny ruchu co trening, najlepiej no, co trening. Chcemy się skupić, ponieważ mamy tylko 60 minut w trakcie treningu, więc wiemy, że zależy nam na tym, żeby każde ćwiczenie dawało nam jak największy zwrot z inwestycji, więc chcemy skupić się na treningu złożonym z ćwiczeń wielostawowych. Większość ćwiczeń powinna być wielostawowa. Zrób rozgrzewkę z 3 ćwiczeń. Daj 4 ćwiczenia główne, 1 do 2 pomocniczych i jedno ćwiczenie kondycyjne. Podaj również wskazówki, jak schładzać się po treningu lub ćwiczyć mobilność. Żeby ten trening był kompletny, prawda? Bo już jak idę na tą siłownię tylko 3 razy w tygodniu, to chcę zaliczyć wszystko i żebym nie musiał nic robić w domu, ani się tym wszystkim spinać i denerwować. Zawsze warto zostawić sobie furtkę na koniec i napisać, jeżeli potrzebujesz zadać mi pytanie, aby lepiej wykonać swoje zadanie, zrób to. I tu mamy dosyć konkretny prompt, który chcemy, żeby nam podał. Dodam jeszcze w nawiasie za trening całego ciała po prostu full body workout. I zobaczmy, co nam wypluje, czy będą jakieś pytania. I widzimy, mamy pytania. Jaki masz główny priorytet? Minimalnie więcej siły, sprawności funkcjonalnej. Nie wiem, czym jest sprawność funkcjonalna jako trener, także minimalnie więcej sylwetki, wyglądu, mięśnia, estetyka. No raczej równowagę chcę. Chcę równowagę. Wiadomo, każdy chce dobrze wyglądać nago. Tutaj już mamy jakąś propozycję. Zobaczymy, co mi napisze po... Perfekcyjnie. Równowaga między sprawnością a sylwetką to najlepszy możliwy kierunek dla 37-letniego faceta. Oczywiście. Rozwija siłę, sylwetkę i kondycję, obejmuje wszystkie płaszczyzny ruchu, pchanie, ciągnięcie, zgięcie, wyprost, rotacja. Oparty jest głównie na ćwiczeniach wielostawowych. Trwa około 60 minut. Ma sensowną strukturę logiczną i progresję. 3 dni. Podobnie jak wcześniej, założenia pokazuje poniedziałek, środa, piątek, wtorek, czwartek, sobota. Każdy trening to pełne ciało, czas około 60 minut.
Dzień pierwszy, siła i napięcie, push plus pull poziome, nogi i core. Bardzo mi się podoba połączenie wypychania i przyciągania. Rozgrzewka, koci grzbiet, T-spine rotation. Fajnie. Glute bridge plus reach. Bym musiał zapytać, o co chodzi tutaj. Przysiad z ciężarem własnego ciała plus reach overhead. To już wiem chyba, o co chodzi, ale zapytam mimo wszystko. Przysiad ze sztangą, back squat. Fajnie, że tłumaczy. Wzorzec, zgięcie biodra plus kolana, płaszczyzna strzałkowa. Wyciskanie sztangi na ławce płaskiej, pchanie poziome. Wiosłowanie hantlem w podporze, ciągnięcie poziome. Hip thrust ze sztangą, wyprost biodra, siła pośladków. Mamy powielony tak naprawdę ten ruch w biodrze. Tutaj przysiad ze sztangą, hip thrust. Ja bym zamienił hip thrust osobiście na dzień dobry, ewentualnie może nawet coś dynamicznego lub zgięcie kolana. Albo na przykład dzień dobry, albo rumuński martwy ciąg. Face pull, pomocnicze face pull, fajnie, dbamy o zdrowie barków. Plank z przyciągnięciem kolan na TRX-ie, też ciekawa opcja. I mamy bardzo fajną kondycję, 1 do 2 stosunek pracy do odpoczynku. Jedna z rzeczy, którą mogę powiedzieć, to na pewno na airbike'u byśmy się zesrali, za przeproszeniem, jakbyśmy mieli zrobić 10 rund 20 sekund sprintu na 40 sekund lekko. Osoby bardzo zaawansowane nie są w stanie tego zrobić. Natomiast na ergometrze wioślarskim bądź narciarskim jak najbardziej jesteśmy w stanie to zrobić. Na bieżni to samo. Sprinty jesteśmy w stanie spokojnie ogarnąć. To zajmuje 10 minut, także super świetna kondycja. Na pewno będziemy musieli dopytać o glute bridge plus reach i reach overhead. Dzień drugi, dynamika i rotacja. Ciąg pionowy, press pionowy i praca unilateralna. Skakanka, 2 minuty, bardzo dobry wybór, świetne narzędzie do budowy generalnie atletyczności i elastyczności stawów skokowych. WGS, World Greatest Stretch, też bardzo dobry wybór. I pompki z rotacją tułowia, też jestem ciekaw, jakby to wyglądało. Ćwiczenia główne. Martwy ciąg klasyczny lub trap bar, super, bardzo mi się podoba, zgięcie w biodrze. Wyciskanie hantli nad głowę stojąc, też fajnie, bo pracujemy również nad stabilizacją, pracując z hantlami. Każda ręka pracuje osobno. Podciąganie nachwytem, doskonałe połączenie wypychania i przyciągania, bardzo mi się podoba. I wykroki chodzone z hantlami. Świetne połączenie, bardzo dobre połączenia. Pomocnicze, Pallof press, antyrotacyjne. Nie jestem wielkim fanem tego ćwiczenia, wolałbym wykorzystać plank boczny. I uginanie ramion z hantlami. Wiadomo, biceps trzeba spompować. Kondycja, sled, sprinty bądź battle ropes. <clears throat> No tutaj mam pewien dysonans poznawczy ze względu na fakt, że mamy dwie rzeczy, sled i sprint głównie na nogi i battle ropes mamy na ramiona. Osobiście, jeżeli wybieramy w dniu pierwszym bieżnię, to w dniu drugim raczej wybralibyśmy battle ropes, żeby poćwiczyć też kondycję góry ciała i tą wytrzymałość góry ciała. Dzień trzeci. Objętość i kontrola, praca w pełnych zakresach ruchu plus core. Mobilność bioder z gumą, krążenia ramion, scap push-ups, bardzo fajne ćwiczenie na rozruszanie łopatek. Przysiad goblet plus rotacja tułowia, też jestem ciekaw, co to jest, będziemy musieli dopytać. I mamy front squat lub goblet squat, bardzo dobre ćwiczenie pracujące bardzo mocno nad siłą również oprócz nóg to odcinka piersiowego kręgosłupa. Wyciskanie hantli skos dodatni, fajnie. Wiosłowanie sztangą w opadzie tułowia, bardzo fajnie. Unoszenie bioder na jednej nodze, też fajne ćwiczenie wzmacniające biodro. Unoszenie nóg w zwisie, reverse fly, bent pull apart. Skakanka lub ergometr. No i tutaj fajnie, bo bym zrobił skakankę. Na schłodzenie mamy fajnych kilka rzeczy. Oddychanie przeponowe, rozciąganie statyczne, foam rolling. Mamy też progresję, 70% ciężaru. No, jest to fajnie, jeśli w ostatnim tygodniu danej fazy zrobisz górny zakres powtórzeń, zwiększ ciężar o 2,5. Fajnie. Struktura ruchów, pchanie poziome, super. Mamy też przygotowany arkusz. Chciałbym się zapytać, wytłumacz mi, na czym polega. Ten plan już wygląda zdecydowanie lepiej. Kilka modyfikacji bym jednak uwzględnił, bo tutaj musiałbym się bardzo dokładnie przyjrzeć. Mamy rotację, mamy glute bridge, tak. Czym jest ten reach? Wytłumacz mi proszę, wytłumacz mi, czym jest glute bridge plus reach i nie poprawiaj mi tego, co piszę. I czym jest przysiad plus reach overhead oraz przysiad plus reach overhead. Fajnie, bo on opisuje, o co chodzi, tak? Czyli jakie jest zadanie tego, co powinniśmy czuć, górną część ciała i tak dalej. Jak to zrobić? Połóż się na plecach, nogi zgięte w kolanach, stopy płasko na ziemi, ramiona wyprostowane wzdłuż ciała. Wypnij biodra w górę, napnij pośladki, klasycznie. Z górnej pozycji unieś jedną rękę i sięgnij nią po przekątnej za siebie, w bok. Jakbyś chciał dotknąć ściany za ramieniem. Stopy w górnej pozycji unieś jedną rękę i sięgnij nią po przekątnej za siebie. Byś chciał, ok, albo w ten sposób. Ok, tak, czyli otwieramy rękę i sięgamy w ten sposób. Dobra.
Przysiad plus reach overhead. Rozumiem, że robimy pełny przysiad. Złap dłonie przed sobą lub trzymaj ręce z przodu dla równowagi. Zejdź do pełnego przysiadu. W dole przysiadu unieś jedną rękę w górę, kierując wzrok za dłonią. Tak, czyli robimy rotację, otwierając klatkę piersiową. Ok, rozumiem. A zadamy jeszcze pytanie, czy masz filmy, czy masz linki do filmów demonstrujących technikę tych ćwiczeń? Tak. No i świetnie. Mamy filmy, super. I teraz tak, przeanalizujemy sobie dokładnie cały ten plan. Rozgrzewka jest bardzo fajna, bardzo mi się podoba to ćwiczenie glute bridge plus reach. Przysiad z ciężarem własnego ciała plus reach overhead też jest spoko. Mamy dużo rotacji w kręgosłupie piersiowym i bardzo dużą rozgrzewkę tutaj kręgosłupa i segmentacji kręgosłupa. Czyli mamy tak naprawdę ogarniętą płaszczyznę poprzeczną. Zobaczmy sobie kolejną rozgrzewkę. World Greatest Stretch, pompki z rotacją tułowia. Tu również mamy pracę dosyć mocno związaną z rotacją kręgosłupa piersiowego i pozycji strzałkowej. Mobilność bioder z gumą. Nie wiem, na czym polega ta mobilność bioder z gumą. Możemy go zapytać. Krążenia ramion, cup push-ups, przysiad goblet i rotacja tułowia. Jeden problem, jaki widzę, to nie mamy żadnego ruchu w płaszczyźnie czołowej, czyli ruchu na boki, zwłaszcza w biodrach. Brakuje mi też tutaj ćwiczenia, które uwzględnia rotację bioder, czyli pracę nad rotacją wewnętrzną i zewnętrzną w biodrze w trakcie ruchu bądź bez obciążenia. I tego tutaj nie widzę. Tak? Mamy, jeżeli chodzi o ćwiczenia główne, mamy przysiad ze sztangą, czyli tradycyjne ćwiczenie, wyciskanie sztangi na ławce płaskiej, to samo, tradycyjne ćwiczenie, wiosłowanie hantlem w podporze, hip thrust ze sztangą. Face pull, tu się nie czepiam, ćwiczenia pomocnicze są naprawdę spoko. Hip thrust bym zamienił na RDL, bądź tutaj dałbym jedno z ćwiczeń izolowanych lub zrobiłbym ugięcia nóg na TRX-ie i z dużą chęcią wrzuciłbym to przed przysiad ze sztangą, ponieważ zawsze bardzo lubię mieć dobrze rozgrzane dwójki przed przysiadami. Ze względu na to, że dzięki temu mamy też dobrze rozgrzane kolana i zapobiegamy potencjalnym kontuzjom. Gdy robimy ugięcia nóg na TRX-ie, gdzieś tutaj się pojawi to ćwiczenie, pozwala nam to również zaangażować bardzo mocno core i pośladki, zwłaszcza jak ściskamy nogi ze sobą, to mamy też pracę przywodzicieli. Wyciskanie sztangi na ławce płaskiej, spoko, ale tutaj nie mamy żadnego ćwiczenia, które pozwoliłoby nam rozgrzać chociażby trochę obręcz barkową. Mamy dobrze rozgrzany odcinek piersiowy, ale nie mamy w ogóle rozgrzanej obręczy barkowej do wyciskania na ławce płaskiej. Wiadomo, że można rozgrzewać się do wyciskania na ławce płaskiej wyciskaniem na ławce płaskiej, ale fajnie byłoby popracować jakąś rotacją w obręczy barkowej albo nawet popracować troszeczkę nad wyciskaniem ketla dupką do góry, żeby ten bark był stabilizacyjnie ok. Albo na przykład zrobić również rotację, czyli pracę w płaszczyźnie poprzecznej, ale zrobić kettlebell windmill, który fajnie bardzo rozgrzewa nam obręcz barkową. Wiosłowanie hantlem w podporze zrobiłbym oczywiście w super serii z wyciskaniem na ławce płaskiej, bo jestem dużym fanem ćwiczeń na super serii na mięśnie antagonistyczne, ponieważ niektóre badania wskazują, że lepiej się wtedy pracuje. Oczywiście odpowiednią przerwę między tymi ćwiczeniami bym robił, ale dzięki super seriom, ze względu na to, że mamy limit czasowy, zaoszczędziłbym dużo czasu. Tak jak mówiłem, hip thrust bym zamienił. Kondycja, jeżeli wybrałbym airbike, to raczej robiłbym 10 sekund sprintu albo 8 sekund sprintu na 50-52 sekundy luźnego pedałowania 10 razy i wtedy bym starał się naprawdę jechać na maksa. Trenowałbym fosfagenowo albo nawet troszeczkę glikolitycznie na bardzo wysokiej intensywności i to byłoby spoko, aczkolwiek budowałbym tą objętość, nie zacząłbym od 10 rund od razu. Dzień drugi dynamika, martwy ciąg klasyczny lub trap bar. Zrobiłbym trap bar ze względu na to, że jest bardziej bezpieczny, aczkolwiek jestem wielkim fanem martwego ciągu, to jest jedno z moich ulubionych ćwiczeń. I żeby było ciekawiej, połączyłbym to w super serii z wyciskaniami hantli. Zupełnie dwie grupy przeciwne. Mike Israetel wielokrotnie o tym mówił, że i zresztą Menno Hesselmans również, że warto takie rzeczy łączyć, ze względu na to, że jeżeli dbamy o sprawność fizyczną i to raz, że zaoszczędzamy czas, dwa, że obręcz barkowa wybitnie nie pracuje przy martwych ciągach i jest naprawdę fajnym połączeniem, zaoszczędzamy dużo czasu. To byłoby naprawdę świetne połączenie. Martwi mnie tylko to, że pracujemy na takiej znikomej ilości serii roboczych i nie ma pokazanego później, tak, nie ma później pokazanego zwiększania objętości serii roboczych, czyli nie ma progresji pokazanej. I następnie zrobiłbym połączenie właśnie wykroków chodzonych z hantlami i podciągania nachwytem. 4 serie max powtórzeń dla osoby średnio zaawansowanej mogą być dosyć duże, to bym później uwzględnił w progresji, że znalazłbym maksymalną ilość powtórzeń, na przykład w kolejnych tygodniach pracowałbym na połowie powtórzeń i budował tą ilość powtórzeń sukcesywnie. Wykroki chodzone z hantlami 3 razy po 12 na nogę to jest relatywnie dużo.
Na nogę, ale jak najbardziej stabilizacja jednostronne, poprawnie wykonane, super. Ćwiczenia pomocnicze, raczej zamiast Pallof press wykonałbym deskę bokiem w pozycji Captain Morgan i uginanie ramion z hantlami, no jak najbardziej biceps można spompować. Jeżeli wybrałbym airbike na kondycję w pierwszym dniu, to wtedy wybrałbym sobie sled push albo sprinty w drugim dniu. I 30 sekund pracy na 30 sekund odpoczynku, 8 rund to relatywnie dużo jak na sprinty. Ja bym zrobił 5 rund, 45 sekund pracy na minutę 15 odpoczynku na bieżni. Jeżeli sled push, to zrobiłbym na przykład dystans 20 metrów sprint co minutę przez 6-8 minut i tam masa ciała na sledzie, albo jeżeli skupiałbym się na bardzo wysokiej intensywności i szybkości, no to bym dał 30 kg, niedużo, zależałoby mi na tym, żeby to zrobić maksymalnie szybko. Tutaj mamy mobilność bioder z gumą, nie do końca wiem, o co chodzi, trzeba byłoby zapytać. Raczej popracowałbym tutaj nad rotacjami, jakieś 90-90 z wejściem do góry, kozaka bym jakiegoś zrobił, żeby przepracować troszeczkę tą płaszczyznę czołową. Krążenia ramion z cup push-up. Tutaj ja mam taką rozgrzewkę, którą tu możecie zobaczyć, którą ukradłem od Dave'a Duranti z gumami, z Boże, z terabandami. Szalenie ją lubię, polecam każdemu, każdy z moich podopiecznych mają w rozgrzewce, jeżeli boryka się z problemami z obręczą barkową. Jak się nie boryka z obręczą barkową, to również ją ma, żeby się nie borykać w przyszłości. No i tutaj nie podoba mi się jedna z rzeczy, front squat i goblet squat, ze względu na fakt, że mamy powielenie archetypu ruchu z pierwszego dnia, przysiad. Mamy w drugim dniu wykrok, to w tym dniu tak naprawdę pomyślałbym nad czymś innym. Ćwiczeniem wielostawowym jest również wypychanie na suwnicy i może być świetnie wykorzystana, możemy zbudować bardzo dużą objętość i naprawdę fajnie przepracować nogę. Niestety nie uwzględniłem tego, ponieważ ćwiczenia wielostawowe, podejrzewam, że dla czata GPT są to ćwiczenia z wolnym ciężarem, a tego nie uwzględniłem, on też nie zapytał, więc to pokazuje, że nie jest to zbytnio przemyślane. Wyciskanie hantli skoś dodatni, no wyciskanie na ławce już mieliśmy, więc ja bym zamienił to na przykład na dipy, jedno z moich ulubionych ćwiczeń, które uwielbiam. Mogą być na poręczach, bądź jeżeli chcemy popracować bardziej nad stabilizacją obręczy barkowej, to mogą być na kółkach. Wiosłowanie sztangą w upadzie tułowia, Pendlay row, no to pracujemy bardzo mocno nad tą dynamiką, koncentryką, ponieważ w Pendlay odkładamy sztangę bardzo, nie pracujemy nad częścią negatywną ruchu. Bardzo fajnie tutaj by się zdało ćwiczenie takie jak, żeby odciążyć troszeczkę odcinek lędźwiowy, bo tutaj dosyć mocno dostał w kość i tak samo przy back squatach, więc zrobiłbym wiosłowanie leżąc na ławce, dzięki czemu możemy popracować nad pełną protrakcją i retrakcją łopatki. Dodatkowo możemy wzmocnić bardzo mocno odcinek piersiowy kręgosłupa i prostownik. Unoszenie bioder na jednej nodze, single leg hip thrust. Bardziej bym tutaj skupił się jednak w momencie, gdy odciążamy odcinek lędźwiowy na martwym ciągu jednonóż, dzięki czemu przepracujemy zgięcie w biodrze i funkcję wyprostu biodra przez pośladek i mięśnie dwugłowe. Unoszenie nóg w zwisie, może być cable crunch, może być scyzoryk, który jest świetnym ćwiczeniem, albo coś mi wpadło do oka, albo hollow body i reverse fly, no to robiliśmy już face pull, więc bent pull apart, pracujemy nad rotacją zewnętrzną obręczy barkowej jak najbardziej, ale nie było żadnego ćwiczenia na triceps, więc dodałbym troszeczkę ćwiczeń na triceps, jak katana extension z gumą na przykład. No i jako kondycja mamy na ergometr wioślarski, świetna sprawa na zakończenie. <clears throat> Mamy schłodzenie, mobilność, oddychanie, rozciągania statyczne, foam rolling, bonus raz w tygodniu, mobilność biodra, T-spine, barki. Mamy progresję, strukturę ruchów w pokrycie płaszczyzn. Widzę, że nie do końca on rozumie wszystkie płaszczyzny ruchu. I tutaj jak sobie przeanalizujemy to wszystko, to wychodzi, że nawet jak zadamy mu konkretne pytania, a ja wiem, o co mam pytać, tak? Jestem trenerem, zdaję sobie z tego sprawę i mógłbym skonstruować tego prompta jeszcze bardziej dokładnie, on mi dałby jeszcze lepszą odpowiedź. Na przykład, gdzie piszę: chcę, aby każdy trening był treningiem całego ciała, chcę, żeby również były pokrywały wszystkie płaszczyzny ruchu, co trening. I tutaj na przykład w nawiasie dodałbym płaszczyznę strzałkową, poprzeczną i czołową. Wtedy on by wiedział lepiej, tak? Większość ćwiczeń powinna być wielostawowa, na maszynach również, niekoniecznie muszą być z wolnym ciężarem, to też dałoby mu większe rozróżnienie. Zrób rozgrzewkę z trzech ćwiczeń, daj cztery ćwiczenia główne, jeden do dwóch ćwiczeń pomocniczych, jedno ćwiczenie kondycyjne. Bardzo konkretnie określiliśmy to. Podaj również wskazówki, jak schładzać się po treningu. Wskazówki podał, dopytaliśmy go o pewne rzeczy.
Ale jak widzisz, bardzo dobrze trzeba wiedzieć, o co pytać, trzeba zaznaczać, co chcemy otrzymać, aby otrzymać konkretnie i dobrze sprecyzowany materiał od czata GPT. I na razie, jeżeli nie jesteś osobą kompetentną i szukasz dobrego treningu, to lepiej odezwać się do trenerów, którzy oferują jakieś lead magnety, treningi za darmo, tego typu rzeczy, albo nawet pokazowe, pójść na trening grupowy, podłapać od kogoś plan treningowy, ponieważ wtedy są treningi naprawdę bardzo dobre, dobrze dostosowane, a ChatGPT robi to, próbuje robić to dobrze, ale jak widzimy, trener zrobiłby to zdecydowanie lepiej, uwzględniłby więcej rzeczy, popatrzyłby holistycznie na wszystko i poprzez swoje doświadczenie zrozumiałby, o co chodzi, tak? I dodatkowo no mamy cel kondycję i jest, tak, jest kondycja, nie? Odhaczona. Co chcę powiedzieć? ChatGPT na razie nie zastąpi trenera. Jest świetnym narzędziem dla trenerów, aby pomagać im w odpowiadaniu na pytania, w rozkminianiu różnych problemów, z którymi się borykają trenerzy w trakcie swojej pracy, jak próbują rozwikłać problemy swoich podopiecznych. Jest świetnym narzędziem. Trzeba tylko nauczyć czata GPT odpowiednich rzeczy i prowadzić odpowiednią rozmowę i odpowiednio go nakierować. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeszcze raz daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i jak masz jakieś pytania, wal śmiało.